Możemy nic zrobić bez tego, bez wykupionej broni, no to wiesz.
A, nie będzie.
No. Tak się.
Ja tu tylko wydaję kartki.
Ja tu tylko sprzątam.
Ja tu tylko nagrywam.
Nagrywaj.
O pan.
Tu Hitlerjugend.
Bez zbliżeń.
O, pan barman, witamy. Jak interes się hula?
Jak widać.
No.
Broń jest, wszystko leci, kasa Płynie, nie?
tak. Za stówę wykupuję broń.
No, to może mi podać jeszcze, bo mi
I biorę jeszcze rękawiczki za to, że nie zadzwonię na policję.
A to jaki jest problem w tym momencie?
Nie mam pieniędzy, żeby wykupić broń mojego kolegi.
No to...
Pierdalaj pod tą pod ladę i...
Mogę mu zrobić na...
Ale są różne sposoby na zdobycie gotówki.
Dawaj hajs. Nie, dobra, żartowałem. Żartowałem. Pieprznął go. Młotkiem. No to się żartuję. Nie ma nawet baterii w środku, typie.
Safezone.
Oddział Stalkera Syka Bliat znów wyruszył na misję. Panie mutancie, jak pan się wypowie o zaistniałej sytuacji? Rozumiem. Naprawdę przykro mi z tego powodu.
Koło tego wiaduktu.
Mhm. Tym wiaduktem, którym wchodziliśmy, czyli tam.
Ja może
Do zniszczonego przez mutanty zespołu zbliżał się kolejny. Chodź, przytrzymaj się. Też dostaniesz.
Tyły, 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 stalker! A czy ten?
Dobra, panie Wiktorze, pan jest tutaj, że tak powiem, no największym Rockefellerem tej zony. Jak panu się udaje zachować taki stan konta?
No, przez kanapki.
Aha, co to za kanapki jakieś specjalne?
To jest, panie, podwójna szynka, nie? O. Kurwa, chleb z biedry. No i tak szamam i kurwa mam siłę, nie?
Aha, i to dzięki tej sile właśnie udaje się... Udaje się zdobyć pokaźny zasób gotówki, tak?
Wszystko, panie.
Aha.
Rzeczy, artefakty, pieniądze, wszystko.
Po długogodzinnych poszukiwaniach w końcu znalazłem zaginiony oddział. Jak się udała misja?
Nie udała się.
Ja nie brałem udziału w żadnej misji. Zbieram na wygraną stalkerów. A jeśli wcześniej brałem, to to już jest nieaktualne, ponieważ zostałem zabity przez jakiegoś mutanta, z którym walczyłem. Mam cię.
Nie. To nie jedyny, dwóch stoi tutaj ze mną. Tylko pytanie, czy on żyje, bo chętnie bym go zabił.
Zabij tych wolnościowców, co są obok ciebie.
Nie, jeden jest moim kumplem, a drugi... Ja no, w każdym razie ten pierwszy to by na pewno nie patrzył na to przychylnym okiem. A, niech pan zobaczy, panie reporterze. O, ja panu pokażę.
To jest zona, panie kolego.
Wyciągam pistolet.
Strzela do swoich.
I strzelam do niego. Nie jest mój, ja jestem stalkerem.
Aha.
Ale pan zobaczy teraz na tamtego. On ma karabinek już gotowy do strzału, więc kiedy ja zabiję tego, nie zdążę przesunąć spluwy i zabić tamtego. Chyba żebym najpierw zabił tamtego, A później tego.
tak. Najpierw tego, potem tego.
Ale nie, ale on jest moim kumplem i to jest...
To wtedy było tak.
To wtedy było tak, ale jeszcze sekundę temu nie. Ale on jest moim kumplem.
Ale jeśli no to...
Cicho bądź, ja mówię!
Wtedy by wkroczył.
Ale obczaja, jak nas obczai to...
A ile za to hajsu bierzesz, co?
A, to już jest z organizatorem dogadane.
Pierdalaj!
TVN?
Nie, telewizja Trwam.
A to dziękuję.
Allah Akbar!
Chyba nie widzę go. Chwilą go miałem.
Właśnie tego
I obczaja.
Tam jest. No byś to odpuścił!
Spokojnie?
To bez lipy to może iść.
Jest.
A czego szukasz?
Szukam sensacji.
Masz.
Tam jest sensacja.
Coś dziwnego.
Co?
Gracz widmo.
Mi się wydaje, że to jest wasza apteczka. Ona mówi, to nie jest moja znajdka, to wasza apteczka jest.
Masz na chwilę? Ten, dawaj na krótkofalówkę. Ale ja mam sala.
Halo, ktoś słyszy?
Ja słyszę.
Czy trafienie od zombiaka kulką liczy się jako normalny hit?
Prawdopodobnie tak.
Bo chyba mamy lipę.
A ktoś zginął?
Halo, halo, dzień dobry Państwu, tu Radio Stalker. Czy ktoś chciałby zgłosić się po nagrodę? Ja jestem trafiony.
Jesteś trafiony?
Jak dostałem, no dostałem.
A.
Dobra, to ja tu poleżę dla klimatu jeszcze.
Nie, dobra.
Jak mówię, ruszy się, to dostanie w jaja. Mówię, ruszy się, dostanie w jaja.
Tak coś czułem, że tak będzie.
A tego
Dobra.
Jest nagroda za ciebie czy coś? Nie wiesz?
Nie, to jest zadanie trwa.
A wykonujecie zadanie jakieś teraz, czy co?
Apteczki szukamy.
Apteczki szukamy.
Tutaj?
No.
No mówiłeś Stalkerowi, że tutaj.
To nie apteczki.
No tak, no mówił o apteczce.
A to kłamczuch jeden. To nie szukacie apteczki, aczkolwiek jest tu zadanie.
No to dawaj.
No. A to nie, ja przecież ja nie żyję.
Kurwa.
Ale zbiło.
Nagrałeś to?
No.
Kurwiasz ludzi.
No. Jestem zombie.
Oni po to żyją. Jakkolwiek by to brzmiało.
Nie, ale podpowiem wam, że jestem częścią eskorty, której szukacie. Także...
Ale czegoś szukamy eskorty?
Szymon wam powiedział, że szukacie czego? Apteczki?
Apteczki.
Apteczki.
To nie, to szukacie pojemnika, który miała eskorta naukowa, która tędy szła.
Aha.
Ten tylko w tamtą stronę, oni go zaraz tam znajdą, ale możecie ich jeszcze tam dziabnąć, jak tam szukają. Ja będę szedł za tobą. No. Dobrze, dobrze, dobrze. Ja myślałem, że już nie zdążę. Jak dobrze pójdzie, to zbiją to, co jest w pojemniku, bo tam jest zawartość, którą trzeba uważać w ciul.
Nie miał, bądź mężczyzną!
Macie? Macie.
No, mogliśmy tak zrobić.
No pewnie, pewnie.
No ja właśnie tak do mnie doszło, jak to podnieśliśmy, czy to przypadkiem oni tego nie szukali.
Zona, zona, zona. Co się stało?
No to słabe jest, kurde. Dobra.